O, cześć, witam wszystkich ponownie. Witajcie na kolejnej misji szkoleniowej na Cyprze. Słuchajcie, dzisiaj takie święto, kurde, lotnictwa w D C S-ie, bo ten patch, który wyszedł, no i ta, to, co się zadziało po tym patchu, to jest coś, na co chyba wszyscy czekali. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ja latam na Oculusie Rifcie S. Mam ustawione M S A na razy cztery. No i dosyć tam mam wysokie te ustawienia. No i wszystko zaczęło wyglądać pięknie i chodzi to napa-, naprawdę płynnie. E, także coś, coś wspaniałego. Słuchajcie, dzisiaj misja numer dwa. Będzie ta misja mm, druga z serii, na której podkładam swój głos jako dowódca. Czyli już nie jest tak jak wcześniej, że tam opowiadam coś tam, coś tam w czasie lotu, tylko wykonuję polecenia. Aczkolwiek może coś pogadam, bo, yy, tam gdzieś nie zawsze będę gadał przez to radio. Nie wiem, jak to wychodzi, wydaje mi się, że jakoś tak fajnie, yy, że jakiś się taki porządek robi przy tym szkoleniu. Yy, dobra, to co, zaczynamy.
Witaj na kolejnym szkoleniu. Dzisiaj polecisz wraz z Kiową na poligon. Dzisiejsze zadanie to strzelanie z działka M dwieście trzydzieści Chain Gun z poziomu pilota. Rozpocznij procedurę startową. Za parę minut przyleci po ciebie Kiowa.
No i zobaczcie, mamy pierwszą informację.
Engine one fire. Engine two fire. A P U fire.
O, już zobaczcie, że słychać Kiowę. Gdzie on tu jest? Jeszcze go nie widzę. Dobra, odpalam A P U. O, jest.
Tu Kiowa, miło Cię znów widzieć. Za chwilę lecimy na poligon trochę postrzelać. Dobrze skalibruj Hatsa. Za chwilę startujemy.
O, widzicie, dobrze skalibruj Hatsa. Bardzo ważna informacja. Na razie odpalimy sobie silnik pierwszy. Silnik drugi. No i dobra, niech się tam odpala, a ja w tym czasie skalibruję Hatsa. Wchodzimy sobie tutaj, tutaj. No i patrzymy w ten sam środek. Mam nadzieję, że jest ok.
Rotor R P M low.
Mm, dobra. Tu jest ok, tu jest ok. Czekamy na G P S-y. Jeszcze powinienem sprawdzić, czy nie ma żadnych oporów na drążku, ani na pedałach. Mamy G P S-y, dobra. Co, czekamy na rozkazy. Nie mam tu podwieszonego żadnego uzbrojenia.
Okej, gotowy? Startujemy. Kurs trzydzieści pięć. Trzymaj się po mojej lewej.
Okej. Ja pierdzielę, jak to płynnie chodzi wszystko. Jak to wygląda. To jest po prostu masakra. A miałem, y, kupować nowy procesor. <laughs> Dobrze, że nie kupiłem.
Kurs sto dziesięć. Przejdź na moją prawą.
Okej. Okay. Słuchajcie, z takich zmian jeszcze zauważalnych w Apache'u, to na pewno to, y, ten wziernik nahełmowy jest troszeczkę, y, inaczej widziany teraz. Jest jakoś tak nie przeszkadza. E, Jakby, jakby śmigłowiec miał więcej mocy, jakby zapasu. Takie mam odczucie jakieś dziwne. My czekamy na dalsze rozkazy. Napiszcie mi w komentarzu, jak wam się w to leciało. Jak wam się podoba to szkolenie.
Trzymaj się blisko.
O.
Opowiem Ci coś o tym działku. M dwieście trzydzieści Chain Gun jest dużym osiągnięciem w tej klasie broni. Potrafi nakierowywać się dokładnie tam, gdzie patrzy pilot. Jest to działko z zewnętrznym napędem elektrycznym, który pozwala na szybkostrzelność od jednego do siedmiuset pięćdziesięciu strzałów na minutę. Inną zaletą jest jego wysoka niezawodność. To jest średnio dwieście tysięcy strzałów bez zacięć. Zasięg skuteczny ognia to aż trzy tysiące metrów. Amortyzatory działka całkowicie pochłaniają energię odrzutu. Umieszczenie stanowiska działka dość głęboko pod kadłubem ma zapobiegać wpływowi gorących gazów wylotowych na pracę kamery termowizyjnej flir oraz podczas strzelania w nocy, zapobiegając oślepieniu załogi płomieniem wylotowym. Krótko mówiąc, to potężny miotacz ognia, który rozwali wszystko, na co spojrzysz. A może prawie wszystko.
Misja oczywiście do pobrania w opisie filmu.
Dzisiaj poligon, na którym za pomocą wziernika nahełmowego I H A C będziesz musiał ostrzelać parę celi. Za chwilkę się zatrzymamy i wszystko Ci objaśnię.
No. Strasznie mi się ten Kiowa podoba. Jak wyjdzie, to od razu go kupię, bo ee, podejrzewam, że to będzie niesamowity moduł do D C S a, jeden chyba z najlepszych. No zobaczcie, lecimy sobie tak dosyć powoli. Wszystko pięknie widać. Zero pikselozy. Mam nadzieję, że to się też tak nagra ładnie, bo wiem, że im ja tu mam większą płynność, to i nagrywa się ładniej. A ja mam tutaj, no maksa mam na pewno.
Niesamowite. Nie myślałem, że doczekam takich czasów, że będą takie symulatory. A podejrzewam, że jeszcze za parę lat będzie to jeszcze lepiej wyglądało. Oj, zobaczcie, że przed nami poligon. Właśnie Kiowa ma coś takiego, że jak hamuje, to otwiera drzwi. Nie wiem czemu. To jest ewidentnie jakiś lag. Cholera, gdzie on jest? A, tutaj.
No dobra, zatrzymaj się. Widzisz ten kwadrat z kontenerów przed nami? To nasz specjalnie przygotowany teren, by nauczyć cię precyzyjnego strzelania z poziomu pilota. W środku znajdują się różne pojazdy, a także ośmiu uzbrojonych żołnierzy. Twoim zadaniem będzie oblecić ten kwadrat i wyeliminować samych żołnierzy, nie rozwalając znajdujących się tam pojazdów. Dobrze by było, jeżeli byś zrobił to za pierwszym oblotem. Dam ci znać, jak wyeliminujesz wszystkie cele. Przygotuj się. Uzbrój działko i ustaw odległość na osiemset metrów. Dostosuj jasność i hatsa, żebyś dobrze widział cele. Możesz zaczynać.
osiemset. Yy, włączmy i hatsa. Działko wybrane. No dobra. Powiem wam, że to nie jest takie proste, naprawdę.
A, nie mówiłem ci. Żołnierze mogą do ciebie strzelać, ale nie przejmuj się, nie są w stanie ci zagrozić. Dam ci znać, jak wyeliminujesz wszystkie cele.
Cholera. <laughs> Ale bym rozwalił cysternę.
Całkiem dobrze ci poszło, choć mogło być lepiej.
<laughs>
Jak widzisz, wcale to nie było takie trudne. Wracamy do bazy, tym razem ty prowadzisz. Będę się trzymał po twojej prawej, kurs dwieście osiemdziesiąt.
No i zobaczcie, jak to wyglądało. No niestety e, mamy tu Kiowę. E, no niestety rozwaliłem hangar, ale żaden z pojazdów nie ucierpiał. Kurs dwieście osiemdziesiąt, spadamy stąd. No powiem wam, że jest perfekcyjnie. Gdzie ten Kiowa? Miał być z prawej. A, jest. Pamiętajcie, że jak się spodoba, to subskrypcja, łapa w górę. Następne szkolenie. Jeszcze nie wiem, z czego będzie. Yy, mam, słuchajcie, tam ostatnio wrzucałem na stronę taką książkę mm, dla użytku wojskowego o Apache'u. Yy, no i tam jest bardzo dużo takich różnych informacji specjalistycznych, między innymi ten tekst, który tu dzisiaj mówiłem o tym działku, ale też dużo innych informacji.
Jakbyście coś chcieli, to piszcie, to wam zrobię skana na stronie. Tam jest taki spis treści. Można sobie wybrać jakiś rozdział, to yy, mogę wam to udostępnić. No i zobaczcie, jak w ogóle yy, Syria, właściwie to Cypr, bo jesteśmy na Cyprze. Yy, jak jest ta mapa już fajnie zrobiona, jest taka bardziej dopracowana. Może te dachy wszystkie czerwone są takie trochę dziwne. Nie wiem, czy tak jest rzeczywiście na Cyprze. Bo nie byłem nigdy, szczerze mówiąc. Ale te dachy takie trochę przesadzone chyba są z tą kolorystyką. No może mi się tylko wydaje.
Przed nami baza. Ląduj pierwszy między hangarami. Widzimy się już niedługo na kolejnym szkoleniu. Na razie.
No i mamy bazę. W ogóle ta baza bardzo fajna jest. Na Cyprze są takie dwie. Yy, ta mi się wydała taka trochę fajniejsza. Tu jest, zobaczcie, wjazd na tą bazę. Yy, bardzo fajnie. Żołnierze sobie tu pilnują. <laughs> Yy, za to na Syrii nie mogę zrobić yy, tych. Nie wiem, w ogóle nie mam dostępu do tych żołnierzy, co chodzą. Yy, no i to trochę jest wkurzające, bo zrobiłbym jakieś patrole. A tu lipa. Uważać, żeby nie zaczepić tutaj gdzieś wirnikiem. No powiem wam, że jest perfekcyjnie.
No i dobra, i to by było, słuchajcie, na tyle. Yy, pozdrawiam wszystkich. Zachęcam do subskrypcji, yy, do pobrania sobie misji, yy, do, jak ktoś nie widział, ktoś jest tu pierwszy raz, to w ogóle, żeby sobie ten mój kanał obczaić. Tam mam dużo misji do pobrania, jakieś tam scenariusze. Wszystko jest, że tak powiem, każda misja jest kontynuacją wcześniejszej. Ale to myślę, że jak sobie tam zaczniecie wchodzić, pobierać, to wszystko tam tłumaczę w czasie filmów. Dobra, to do następnego. Trzymajcie się, cześć.